Witam, witam serdecznie, Alone in the Forest, przemierzam las. Jak się zapatruję na dzikie zwierzęta w lesie. Spotkałem, jak wcześniej wspominałem, 4 dziki. W tym rejonie spotkałem 3 lisy, 2 borsuki. One właśnie tu bytują w tym terenie. Proszę Państwa. Lisy, borsuki, na którym właśnie się poruszam. Może uda mi się nagrać jednego lisa. Jeden szedł bardzo powoli, pewnie miał wściekliznę. Piękna ścieżka, czyż nie? Proszę tylko spojrzeć, jak przed nami się rozpościerają brzozy. To jest coś niesamowitego. O, proszę bardzo, coś leciało, ptaszek. Pośród szumu drzew Włóczykij Filipek rozbujany jest. Szum drzew, ptaków, śpiew. Ja się zapatruję na dzikie zwierzęta w lesie. Ogólnie uważam, że powinniśmy zachować ostrożność. Szczególnie gdy zobaczymy dzika, gdyż wiadomo, że dzik nas nie zaatakuje, tak samo jak wilczyca. Chyba że wyczuje zagrożenie małych. Wtedy naprawdę uciekajmy już na dość wysokie drzewo. Ogólnie są takie specjalne programy Zanocuj w lesie, gdzie całkowicie legalnie i bezpiecznie można rozpalać ogień, można spać w lesie bezpiecznie, bez obawy, że ktoś nam wlepi mandat typu kara 1000 zł, 500 zł za rozpalenie ognia plus biwakowanie w miejscu nielegalnym. Także uważam, że co do dzikich zwierząt, no trzeba wiadomo zachować bezpieczeństwo przede wszystkim. No i ja chciałbym z tego miejsca pozdrowić wszystkich leśnych towarzyszy. Cześć i czołem, Darz Bór.